Cześć, siemanko, to ja KacperPlayGames, a to kolejny odcinek Minecraft, sezon drugi. Dzisiaj, jak widzicie za mną, no, jest ten szkielet domku, który dzisiaj będziemy budować. I będziemy go dzisiaj budować. To bierzmy się do roboty. Postanowiłem, że osiedlimy się tutaj. Ten domek jest na wodzie i tak fajnie, lubię takie domki. Więc sobie pomyślałem, że go zrobimy na wodzie. No i zrobiłem go na wodzie. Węgla trochę mam. I teraz mi powiedzcie, jak mam to zrobić? Czy workbenche mają tak normalnie stać się tu, czy mam zrobić do nich, no, w ziemi je dać? To możecie mi napisać. Zależy od was. Piecyk. Zaraz mi... Bo nie chciałem kończyć całego domku, sorry. Bo, no, wiecie. Wolę to zrobić z wami. I nie wiem, czy go trochę nie powiększyć, bo drewna, patrzcie, mam tu pod dostatkiem, jeszcze mam tyle do posadzenia. Ale nie wiem, chyba domek styknie. A jak to z tego się magazyn później zrobi, się zrobi. Wiem. Może trochę wyższy. Nic innego, to piasek niech będzie. Drewna nie chcę, bo się na pewno przyda. Dobra. Powiększę go, bo o tym nie pomyślałem. Znaczy, zrobię go wyższy. Bo się nie da podskakiwać w nim w ogóle nic. Gówno.
Mógłbym zrobić sobie siekierę i se ją zrobię. Ale z kobla, bo nie chcę marnować tego żelaza. Bo się żelazo może przydać. Nawet nie, że może, bo się przyda. A siekierą to wszystko od razu lepiej idzie. Jest gites. Jak nie mogę, jak laguję. Jak padnę do wody, to nie myślcie, że będzie jakiś problem. Później wam powiem, o co chodzi. Żadnych problemów nie będzie, to wiem, bo już to przemyślałem i to zrobiłem. Wiecie co? Ja to dokończę i się prześpię i rano to dokończymy. Myślę, że ten domek będzie ładny. Wow, jakie lagi. Jeszcze tutaj sobie wykopiemy trochę dirta, bo to moje wykopaliska dirta są tu. Dobra, już będzie noc. Oj, już myślałem, że jednak te płytki się przydały, musiałem nawet to robić. Zaraz wam pokażę do czego. Może niektórzy już zauważyli, ale też niektórzy mogli nie zauważyć. Wow, lagi! Do tego. Bo nie chciało mi się robić schodków, to jest takie schodki. Więc do tego były te płytki, mi się przydały. Na dach też mi się przydadzą, bo na shifcie, żeby do wody nie spaść. Chociażbym mógł, ale niepotrzebny. Weź mi czas, mi to tylko weź mnie. Zobaczę zaraz, ile się nagrywa. A myślę, że tak długo się jeszcze nie nagrywa. Nie, 5 minut dopiero, to jeszcze sobie z 5 minut pogramy. Przynajmniej dokończę to.
Ja niekiedy jak nagrywam, mam takie wrażenie, że ten czas tak szybko leci, że muszę się spieszyć, bo no, wiecie, że bo zaraz mi się skończy czas. I a pomocy, bo mi się czas skończy. Zaraz, to zaraz odzyskamy. Jest gites. Wezmę ten piasek przepalę, bo i wiecie, co jest fajne, tam też mamy tą pustynię. To jakby zabrakło piachu, to idzie wejść do wody albo iść na pustynię. Więc nie nagrywa się już 7 minut, spoko. To ja już pomału będę kończył, bo w następnym odcinku zrobimy szyby i dokończymy dach. O, teraz tu naprawdę lepiej wygląda. Jest dobra. Piszcie, jak zrobić tego screenshota. Nie znalazłem. No to siemaneczko, cześć.